Bo <laughs> Senegal to znalazł i wypił. Bo myślał, że to woda.
O kurwa, dobra, to zadzwonię, hakuję safe.
Na razie.
A co to jest?
No, antidotum na truciznę, którą mi wczoraj podał jakiś chemik z Chin.
O, przypał.
No przypał.
Ale nie klepało jak coś. Taki średni w smaku.
No nie.
A to coś pilnego?
No ogólnie takie 24 godziny życia mi zostały, nie?
No przypiszesz mi auto?
<laughs> Mogę ci przepisać auto.
Ale to dopiero jak dedgę, to w testamencie.
Okej, okej.
Ale to sorry, nie wiedziałem. Ale słabe, nie warto było.
<laughs> A masz może jeszcze trochę w tej szklance tego?
No nie za bardzo, bo to już akurat whisky.
A.